W jaki sposób toksyk reguluje emocje? Maskarada doskonałości, czyli dlaczego toksyk nosi emocjonalną zbroję. Wyobraź sobie, że każdego ranka zakładasz niewidzialną maskę, która przemienia twój strach w błyskotliwą pewność siebie. Dla człowieka nikczemnego to codzienny rytuał. Grandiozja, psychologiczny odpowiednik filtrów na Instagramie. To jego jej narzędzie do regulacji emocji. Gdy czuje się niepewnie, podkręca swoją wartość. Wspomina sukcesy, umniejsza innych, kreuje historie, w których zawsze wygrywa. Jak to działa? Badania pokazują, że osoby narcystyczne często tłumią niedoskonałe emocje, smutek, strach, zastępując je fantazjami o wyjątkowości. To jak emocjonalny Photoshop. Skuteczny, ale tylko na krótką metę. Po drugie, gdzie znika gniew narcyza? Gdy toksyk odczuwa zranienie, rzadko płacze w poduszkę. Zamiast tego przetwarza ból w pogardę. Mechanizm projekcji to jego ulubione narzędzie. To nie ja jestem problemem, to ty jesteś zazdrosny, zazdrosna i niekompetentna czy małostkowa. Przykład z życia. Gdy szef krytykuje jego jej projekt, toksyk nie analizuje błędów. W jego głowie rozgrywa się dramat. On po prostu nie dorasta do mojego poziomu. Gniew znika, a w jego miejsce rodzi się iluzja moralnej wyższości. Po trzecie, narkotyk uwagi. Dlaczego zły człowiek potrzebuje ciągłych oklasków? Wyobraź sobie, że twoje poczucie wartości to bateria, która ładuje się tylko wtedy, gdy ktoś cię podziwia. Dla toksa narcystyczna podaż to życiodajny prąd. Polubienia w mediach społecznościowych, komplementy, nawet konflikty. Wszystko, co potwierdza, że istnieje w centrum czyjejś uwagi. Im więcej podaży, tym większy głód. Jak wykazały eksperymenty dr Keitha Campbella, narcystyczne osoby po krótkotrwałym haju, po pochwale szybciej odczuwają frustrację, gdy uwaga znika. Po czwarte, magia gaslightingu. Kiedy rzeczywistość staje się elastyczna, co robi narcyz, gdy ktoś podważy jego jej narrację? Przepisuje historię. Gaslighting to nie tylko manipulacja, to sposób na regulację lęku przed utratą kontroli. Jeśli przekonasz innych, że to ich pamięć zawodzi, nie musisz konfrontować się z własnymi błędami. Badania neurologiczne sugerują, że osoby narcystyczne mogą doświadczać silniejszej aktywności w obszarach mózgu związanych z samoobroną, jak ciało migdałowate w sytuacjach krytyki. Po piąte, Cień w lustrze. Co się dzieje, gdy maska się kruszy? Za pozorami niezniszczalności kryje się sekret. Narcystyczna wrażliwość. Gdy mechanizmy obronne zawodzą, na przykład po porażce czy odrzuceniu, toksyk doświadcza zawalenia się self. To moment, w którym zamiast gniewu pojawia się pustka. I tu rodzi się największy paradoks. Im bardziej unika słabości, tym głębiej ją czuje. Według badań opublikowanych w Personality and Social Psychology Review, narcystyczne osoby częściej zmagają się z depresją i, uwaga, chronicznym stresem w dłuższej perspektywie. Dlaczego to takie ważne? Zrozumienie emocjonalnych strategii toksyka to nie tylko ciekawostka psychologiczna, to jest klucz do rozpoznania toksycznych dynamik w relacjach i ostrzeżenie przed pułapką iluzji, bo nawet najpiękniejsza maska kiedyś się zużywa. Czy narcyz może nauczyć się zdrowiej regulować emocje? Tak, ale tylko jeśli odważy się zajrzeć w lustro i zobaczyć w nim nie ideał, ale człowieka, a to dzieje się niezwykle rzadko. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.